W piątek dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku odbyła się uroczysta promocja monet Husarz siedemnasty wiek z serii Historia jazdy polskiej, a jej początkiem było poranne spotkanie kolekcjonerów z prawdziwymi husarzami przed warszawskim oddziałem okręgowym N B P.
Ale dola husarii jest piękna, radosna i przyjemna. Ile zacnych ludzi się pozna, jak się ojczyźnie służy. Ile dobra się rozniesie, a jak patriotyzm krzepić można. Ha!
Husarzy na koniach przed budynkiem oddziału okręgowego i dwóch husarów na sali operacyjnej wzbudzało ogromne zainteresowanie. Uwaga kolekcjonerów skupiła się jednak na wprowadzonych do obiegu monetach złotej dwusetce oraz srebrnej dziesięciozłotówce w kształcie prostokąta.
Podobają mi się. Ja co prawda widziałem już wcześniej, bo oglądałem na internecie, jak, jak było wystawione na stronie, ale na żywo wygląda jeszcze lepiej.
Ładny wizerunek husarza, bardzo ładne monety. Widział pan?
Pieniążek, który mówi coś historycznego, o historii naszej, o husarze, no piękna, piękna kiedyś nasza jazda husarska.
Co się panu podoba w monetach?
Przede wszystkim ich wygląd. Naprawdę polskie monety są przepiękne.
Ja interesuję się historią, stąd, stąd myślę moje zainteresowanie również monetami.
Powiało duchem tradycji w narodowym i złote, i srebrne, i garściami, i zbrojni pilnują.
A jak się pani podobają husarze, ci prawdziwi?
No, było coś innego, coś bardzo miłego, związane z historią, także fajne, no fajna rzecz.
Tak jest przedstawienie całe. Zapraszam pana bardzo serdecznie.
Przed południem uroczyste obchody emisji monety Husarz siedemnasty wiek przeniosły się do Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie, gdzie gospodarzem spotkania był jego dyrektor.
Husaria datuje się u nas od szesnastego wieku. Właściwie pierwszą jej wielką próbą była bitwa pod Orszą w tysiąc pięćset czternastym roku. Następną wielką, w dużej liczbie bitew była batalia pod Kłuszynem z czwartego lipca tysiąc sześćset dziesiątego roku, kiedy to pięć tysięcy pięćset pięćdziesięciu sześciu husarzy pokonało trzydzieści pięć tysięcy Rosjan, a więc przewaga była pięć do jednego. Jeśli ktoś przypomina bitwę pod Wiedniem z września dwunastego tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku, to też musi pamiętać o husarii. Są na tej sali pamiątki z tej akurat batalii, z batalii poprzednich.
Wydajemy trzy monety. Złota, dwustozłotowa, w nakładzie dziesięć i pół tysiąca, około sto tysięcy monety srebrnej I w końcu moneta obiegowa Nordic Gold, milion czterysta. Zwłaszcza ta moneta trafi do wielu naszych miejsc, gdzie trzymamy pamiątki. Mam nadzieję, że trafi do wielu młodych ludzi, którzy właśnie poprzez naszą monetę będą mogli, będą mogli przypomnieć sobie wielkość oręża polskiego.
Sławomir Skrzypek wręczył okolicznościowe zestawy monet, które otrzymali profesor Janusz Cisek, Radosław Sikora, historyk i badacz historii husarii, a także Bartosz Siedlar, pomysłodawca i twórca portalu internetowego husar kropka com kropka p l i Jarosław Struczyński, porucznik chorągwi husarskiej, kasztelan gniewski.
Słowo rzeknąć pragnę. Jaśnie wielmożny panie prezesie, panie dyrektorze, starszy nad całym tym pięknym zbiorem i wy zacni ludzie. To wielka chwila, kiedy pięć lat temu poruczone mi zostało porucznikostwo nad chorągwią jego miłości Jana Kozłowskiego, marszałka województwa pomorskiego. Jeno w marzeniach przypuszczać mogliśmy, że ten wizerunek, który my w sercu nosimy, a który jest tak potrzebny Rzeczypospolitej i na tak pożytecznym przedmiocie jak pieniądz się znajdzie. Zatem teraz te milion czterysta dwuzłotówek, jak pójdzie wśród ludzi, to wierzę w to głęboko, że i miłość ku husarii okrzepnie, a umiłowanie ojczyzny będzie rosło. Przez co i my będziemy mieli więcej okazji, żeby spotykać się z tak zacnym groniem, jak dzisiaj tu, w tymże zacnym muzeum. Bóg zapłać, panie prezesie.
Dlaczego zainteresowała Pana akurat ta konkretna formacja wojskowa Husaria?
No, odpowiedź jest bardzo prosta. To jest po prostu najlepsza y, formacja w historii naszego wojska, najlepsza i najpiękniejsza i najgroźniejsza jazda świata. No więc y, najbardziej mnie interesuje to, co jest oczywiście najlepsze, najbardziej wyjątkowe, a zarazem charakterystyczne tylko dla Rzeczypospolitej szesnastego, siedemnastego i osiemnastego wieku. Y, ja oczywiście nie jestem historykiem, ja jestem popularyzatorem i osobą z pasją, mogę to tak powiedzieć. Natomiast y, właśnie współpracuję choćby z panem Radosławem Sikorą y, i jeszcze paroma innymi osobami, y, które w pewnym sensie na moje zamówienie jako niefachowca od historii y, piszą teksty bardzo fachowe, ale właśnie w takiej formie popularyzatorskiej, że jakiegoś czy licealistę, czy studenta, czy zupełnie dorosłą osobę coś zainteresowało właśnie w, z tej tematyki i ona może bardzo konkretną, wiarygodną wiedzę uzyskać w sposób przystępny, a nie czytając osiem tomów jakichś źródeł.
Jak się Panu podobają wybite przez Narodowy Bank Polski monety?
No mogę powiedzieć po prostu, że są piękne. Zarówno oczywiście złota, jak również bardzo oryginalna srebrna. Oraz wspaniale, że w tak dużym nakładzie dwójka trafi no, na polski, można powiedzieć, rynek i, i tak, tak dużą rolę dzięki temu Narodowy Bank będzie miał w popularyzacji i umocnieniu pamięci o tej wspaniałej formacji charakterystycznej tylko dla Polski, dzięki której Rzeczpospolita była taką potęgą przez ponad dwieście lat.